No to jak to strzelają, to wołają Allah to tam wołają. A Witur, no coś tam się
Jesteśmy na Jasnej Górze, nie, nie w meczecie muzułmańskim, ale tutaj ksiądz mówi Allah.
Dlatego dzieci, nasza nadzieja jest ogromna, że uda się nam doczekać tego poranka zmartwychwstania, bo Bóg wróci. Jest twórcą wszystkiego, jest jedynym Bogiem, jest jego
No jesteśmy na Jasnej Górze, jak widać.
inaczej niż na początku.
Tak wygląda Kościół Jasnogórski. Idziemy tutaj. No tu jest ta cały plac przed bazyliką.
Jezu Królu Polski, módlmy się, Boże Ojcze Wszechmogący, zmiłuj się nad nami grzesznymi. W swoim miłosierdziu udziel grzesznemu łaski pokuty i postu, aby miłą Ci ofiarą wybłagał zachowanie nam świętej ofiary Twojego Syna mojego w Polsce.
No czuć kadzidło już tutaj.
Ta ziemia ocalona od zniszczenia i kapłani przepasą się i podniosą lament i ogłoszą post. Niech Chrystus Król Polski zapanuje nad tą ziemią, aby rozproszyć czyhających na Jego najświętszą ofiarę. Niech znikną z powierzchni ziemi bezczynne życie ofiary Syna Bożego i ci, którzy bezrozumnie przeciw upadku.
Jezus spotyka swoją matkę, tam pisze.
Zachowaj łaskę Twojemu ludowi, nie odbieraj nam świętego Ducha Twego. Niech Twoja najświętsza ofiara nie ustanie w tym narodzie i wyjedna mu ocalenie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra.
Pomnik Jana Pawła drugiego.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, non inducas in tentationem.
Tutaj jest sztandarów pełno. Tu dzisiaj jakieś obchody są, święta. Idzie procesja z obrazami.
Ora pro Paweł przekaże, że jest mikrofon, działa. Ora mortis nostre. Amen. Tam zatrzymajcie się na schodach, bo będziemy patrzyli na naszego rodaka, papieża i zakończymy tę drogę krzyżową.
No to jest droga krzyżowa.
Za nas cierpiał rany Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Czyli tu jest, jesteśmy na drodze krzyżowej.
I Tyś, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Jezus Król.
Święty Janie Pawle, patronie nasz, Święty Janie Pawle, zatrzymujemy się, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Janie Pawle, patronie nasz, Pawle, patronie
To jest pomnik Jana Pawła.
za nami. Zakończenie drogi krzyżowej. Moje dziecko, oto co czeka Polskę. Jan Paweł drugi będzie naszym drugim patronem tego zakonu, bo pierwszy relikwiarz, jaki miałem, mam już lat sto trzydzieści, to był właśnie relikwiarz papieża Jana Pawła drugiego Nika z jego piżamy, która chodziła po Polsce.
Jan Paweł drugi pomnik na Jasnej Górze.
Moje dziecko, oto co czeka Polskę. Naród wybrany do dźwigania krzyża mojego Syna i do towarzyszenia, do towarzyszenia mi w jego męce i śmierci krzyżowej. Cierpisz, Polsko. Ale kolejne zdanie to Matka Boża ma też góralską krew. To dobrze, bowiem błogosławieni, którzy cierpią i łakną sprawiedliwości. Czyli mieścicie się w jednym z błogosławieństw, kapujecie? A kto otrzymuje taki przymiot, go do nieba. Cierpisz, Polsko. To dobrze, bowiem błogosławieni, którzy cierpią i łakną sprawiedliwości, albowiem oni będą pocieszeni. Jestem Twoją królową, jestem Twoją matką. Ja musiałam cierpieć i oglądać znieważenie, bicie, torturowanie i śmierć mojego syna. I Ty, Polsko, trzymałaś na kolanach miliony Twoich pomordowanych i zakatowanych dzieci. Sześć milionów, druga wojna światowa. Są tu warszawiacy. czterysta tysięcy Warszawy też Powstanie Warszawskie. Kilkaset tysięcy zamordowanych Polaków za komunistów podczas, po, za czasów tak zwanej wolności proletariatu. A ilu teraz ginie Polaków, którzy nie są systemowi? Ilu zginęło za czasów Solidarności i później, jak pisali niewygodne tematy i o niewygodnych narodach. Wszyscy ginęli.
I Ty, Polsko, trzymałaś na kolanach miliony Twoich pomordowanych i zakatowanych dzieci. Dziś Jezus potrzebuje Twojego świadectwa, ponieważ wszyscy uwierzą, że On umarł. Nawet Jego apostołowie. Ty, Polsko, nie wiesz. On nigdy nie umrze. Mój Syn jest Bogiem. Bogiem, który zawsze zmartwychwstanie, a wraz z Nim zmartwychwstaniesz i Ty, Polsko. Niech pożegna, żeby przez wieki Chrystus narodów, jakim była Polska, żeby nie wyśniła ponad Polski ta ziemia. Uklęknijcie. W imieniu Matki Bożej błogosławię z tego miejsca naród polski. Błogosławię Cię, mój naród polski. Wszystkie moje polskie dzieci z Wojska Niech staną się kwiatami mojej korony w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Idziemy teraz z wielką radością do naszego Chrystusa Króla, by mu powiedzieć przy figurze: Ty dla mnie, Jezu, jesteś Królem Polski. Będę tam czekał na was tak długo, aż wszyscy podejdziecie i ucałujecie figurę. Ale każdy z was, patrząc na tą cudowną figurę Chrystusa Króla, chyba że go widzieli na to, niech mu powie: Jezu, Ty dla mnie jesteś Królem Polski.
Jezu, Ty dla mnie jesteś królem Polski, tak.
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Et benedictus fructus Nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Podczas ceremonii ucałowania Chrystusa Króla będziemy odmawiali koronkę do Bożego Miłosierdzia. Idąc na to miejsce, wołamy. Misericordia Domini.
Stefan Wyszyński, módl się za nami, błogosławiony. To jest Stefan Wyszyński. O, leciały odrzutowce. No na Jasnej Górze widać tutaj się dzieje. Dzisiaj różańcowa droga, a teraz koronka do Miłosierdzia Bożego. No i ucałowanie Chrystusa Króla. Idziemy dalej.
Не доплачено. И эти шестьдесят два евро, которые вынесли, что нужно заплатить. Это не все.
Tutaj alejka jest. Brama zamknięta oczywiście. Tutaj mamy następny pomnik. Pochwalony jest Chrystus. Proszę siostry, co dzisiaj za święto jest dzisiaj na Jasnej Górze?
Dzisiaj, znaczy w ogóle ogólnie w liturgii to jest świętej Urszuli, ale święto?
O. Urszulanki mają święto.
Tak, tak.
Siostry, bo ja tam właśnie jestem w tym domu zakonnym. A siostra też jest Urszulanka?
Tak. A w którym domu zakonnym?
Aha, no. No tam na dole przy...
A to nie, to jest nasza też jakby siostry bratnie, to nie jest, znaczy wywodzimy się z jednej gałęzi, ale nie jesteśmy tym samym zgromadzeniem.
Urszulanki są. Ale to jest też Urszulanki.
Tak też Urszulanki.
No.
Szare od o siostry Julii Urszuli Leduchowskiej.
Ale Duchowski, o.
Leduchowskiej.
No ja w Gdańsku miałem takiego kolegę, który był moim szefem, Leduchowski Henryk.
Tak. A, tak, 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 zgadza się, tak.
A i on w Gdańsku tak. No, także to, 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 to hrabia, hrabia.
Hrabia, no, <laughs> z rodziny hrabiewskiej, tak.
Leduchowski, przekreskowane.
No i tutaj sobie jesteśmy.
Tak, był moim szefem kiedyś.
Święto, święto tak miałyśmy uroczystości. Dzisiaj naszej przełożonej miała jubileusz pięćdziesięciolecia.
A, super.
Tak, i tutaj było na Jasnej Górze, odnawiała śluby.
Aha.
No i e, po prostu taki sobie dzień. A my jako zgromadzenie, tak, święto e, czcimy dzisiaj świętej Urszuli.
Święto.
Chodzi o mamy To jest tej męczennicy, tej z dawnych, z dawnych czasów, wieków.
No tak.
<laughs> I po, po, pod wezwaniem świętej Urszuli, to dlatego.
A tutaj pomnik czyj?
To jest kardynała Wyszyńskiego.
Kardynała Wyszyńskiego. No bo ja jestem z Gdańska, ja tutaj nie, nie jestem obeznany.
A, no, no.
W osiemdziesiątym siódmym roku ostatnio tu byłem.
A to rzeczywiście.
I kulę zostawiłem na Jasnej Górze, bo miałem operację.
Tak? To bardzo pięknie. Ojej.
Szczęść Boże, siostrze. Jak siostra ma na imię?
Szczęść Boże, to po... E, siostra Krystyna.
Krystyna.
To zapraszam. Tutaj też no, czy dużo, dużo grup przyjechało. Bardzo proszę obejrzeć sobie, nawet ksiądz Natanek.
No na pewno. No, ja jestem dziennikarzem, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk.
A, to bardzo proszę.
Dziękuję. Szczęść Boże. No tutaj mamy pomnik też. Tu jest pomnik prymasa tysiąclecia Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Tak to wygląda. Idziemy dalej. No tutaj mamy różne takie budki. Budki, budki. No to jest główna brama. Do Jasnej Góry się tędy wchodzi właśnie. Zaraz pójdziemy tam. A tutaj mamy z pamiątkami różne tam hale. No. Zaraz wyjdziemy. Podobno tu dzisiaj dużo ludzi przyjechało. O, pielgrzymek. No, taksówkarze podobno, jak mówiła taksówkarka, też dzisiaj się tu pojawili. Tu mamy bramę główną, którą się wchodzi. Tu jest Matka Boska. Figury stoją świętych. Przepraszam pana, przepraszam. Co to dzisiaj za święto? Nie ma czasu. No nie ma czasu, to nie ma czasu. Śpieszy się. Brat się pośpieszył. No tutaj następna brama, też jest Matka Boska. Wchodzimy przez następną bramę. Ładne drzewka w doniczkach. Idziemy dalej. No tutaj widać, te drzewka ładne są posadzone. Jasnogórskie Centrum Modlitwy Zawierzenia. O, tutaj remont jest, widzę. I tu się już wchodzi. Jasna Góra Zwycięstwa. Proszę bardzo.
Następny obraz. Przepraszam, co to dzisiaj za święto?
No to jest zjazd rycerzy Chrystusa Króla.
A Chrystusa Króla. Rycerze Chrystusa Króla przyjechali. No tak. Zaraz się dowiemy. Zjazd rycerzy Chrystusa Króla. No proszę. Sami rycerze Chrystusa Króla. Idziemy dalej. To dzisiaj czczą Chrystusa Króla. Rycerze. Tu się szymujemy na mszę święte. Polska Pokuta. Wincenty Paulo. Teresa Villa. Idziemy zobaczyć dalej.